Siemaneczko, z tej strony Ratiwu, a to 3 graffiti związane z akcjami pro playerów. Jeżeli odcinek Ci się spodoba, zostaw lajka, zasubskrybuj mój kanał, żeby być z nim na bieżąco i napisz w komentarzu, o czym chcesz kolejny odcinek, czy może chcesz drugą część właśnie takiego oto filmiku. A więc ja Wam życzę miłego oglądania. Pierwsze graffiti znajdują się na mapie Mirage przy samochodzie. Owe graffiti upamiętnia akcję Coldzera, jaką zrobił na niesamowite 4K w meczu z Teamem Liquid. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, kim był Coldzera, zapraszam Was na mój film 3 ciekawostki o Coldzerze. Link macie oczywiście w opisie. Drugie graffiti w tym odcinku znajdują się na mapie Overpass, a upamiętnia akcję Olofa, który dzięki swojemu Hot Legendary Ninja Defuse wygrał rundę na 15-14 dla swojego teamu. Dzięki tej akcji Fnatic wygrało 16-14. Ostatnie graffiti w tym odcinku upamiętnia akcję Fnatic, kiedy to kupili 4 AWP na mapie Dust2. Gdy Apex wychylił na mida, nie zdążył nawet kliknąć. Dzięki tej rundzie Fnatic wygrało mecz 18-15. A więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, zostaw lajka, zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu, czy chcesz drugą część, czy o czym chcesz kolejny odcinek. Ja Wam życzę po prostu miłego dnia, czy tam wieczoru i na razie. Pa!